Pieruńska zima w tym roku się nam trafiła. W Nordmarze to się śmieją, że jak w zimie nie będzie minus 15 stopni, to żyć orka, a nie zima. Jak tak słyszę, jaka temperatura u was ostatnio panuje, to zachodzę w głowę, jak samuraj grypę złapał. Oczywiście mojego bimberku to nie chciała, przecież każdy wie, że aby nie chorować, swe ciało trzeba dobrze zakonserwować. Przecież to jedno z bardziej znanych praw ulicy. No ale nie każdy jest tak doświadczony jak stary papa Xardas. Ach, nawet się z wami nie przywitałem. A zatem witajcie, moi drodzy skazańcy, którzy cały czas jesteście żądni wiedzy. Szczególnie jednak muszę podziękować kilku z was, którzy aktywnie przyczyniają się do tak dobrego humoru waszego ulubionego maga spędzającego czas w swojej samotni. Wznoszę toast za zdrowie Wolframka Pakencjusza, Time for Dramy de Marcina 5, 3, 1, Kacpra Geraka oraz Elisy z rodzinką. Wprawdzie nie jest w moim zwyczaju takie spoufalanie się z ludźmi, ale jak to mawiają, raz w roku to i ślepemu ścierwojadowi się ziarno trafi. Zatem i raz na jakiś czas stary Xardas może mieć chwilę, gdy cieszy się jak za młodych lat z takiego grona fanów. Wszystkim pozostałym też dziękuję. Skoro słuchacie wywodów najmądrzejszego z magów, jesteście na pewno wśród inteligentniejszej części skazańców z kolonii. I nawet jeśli ćpaliście ziele, to nikt z was nie lata teraz w czarnych sukienkach. Mnie zaś cieszy każdy wyraz okazywanego wsparcia, więc zapewne nie muszę się martwić o to, że łapki w górę pod tym materiałem już zostawiliście. A teraz myślicie już tylko, jakie to następne pytanie zadać ulubionemu nekromancie. Przyznać muszę, że wśród tematów, jakie wybraliście, ostatnio pytanie, które wygrało, naprawdę sprawiło mi wielki ból głowy. Czym Tunowy zapisuje wszystko w dzienniku i gdzie on go trzyma? Zaiste trudne się wylosowało. Słuchając ostatnich past, jakie pojawiały się u samuraja, trafiłem na film o ekwipunku bezimiennego. Tutaj muszę się nie zgodzić z autorem tekstu. Nawet bezimienny po pobycie w kolonii nie ma tak wielkiej przestrzeni tam, gdzie światło nie dociera, by trzymać tam cały ten złom, który zbiera. Co innego taki Milten. Znając zwyczaje panujące w klasztorze i zakonie członków noszących czerwone sukienki, schowek Miltena pomieściłby faktycznie całą Esmeraldę razem z załogą i wszystkimi skarbami smoków z Górniczej Doliny. Jednak to tylko takie moje przypuszczenie, Milten zapewne nigdy nie skalałby się niczym takim, aby dostać fuchę bramkarza Corristo, a potem Pyrokara. Wróćmy jednak do tematu dziennika bezimiennego. Pytacie, czym Tunowy zapisuje wszystko w dzienniku i gdzie jest ten dziennik? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zastanowić się, czy bezimienny faktycznie posiada fizycznie jakiś dziennik. Do dziennika podczas rozmów bezimiennego z pozostałymi postaciami dodawane są wpisy, nie tylko podczas rozmów, bo zdarza się to także podczas pokonania przeciwników, wykonania jakiejś czynności czy rozpoczęcia kolejnego rozdziału. Istotne jest natomiast to, czy widzimy jakąś animację zapisywania przez naszego bohatera czegokolwiek gdziekolwiek.
Otóż nie. Jedyne co widzimy to magiczny napis na ekranie nowy zapis w dzienniku lub w drugiej części gry nowy wpis w dzienniku. Bezimienny kompletnie nie reaguje na to zdarzenie, dalej prowadząc rozmowę lub wykonując jakąś czynność. Nie widzimy, by wyciągał z ekwipunku jakiś notatnik, kartkę papieru czy książkę. Nic takiego nie ma, a przecież taka animacja istnieje w grze. Niejednokrotnie widzimy inne postacie, które w rozmowie z naszym bezimiennym potrafią wyciągnąć kartkę, z której coś wyczytują. Bezimienny tego nie robi, nic nie wyciąga, nic nie notuje. Jest to o tyle ciekawe, że potem sprawdzając dziennik zadań wyraźnie można zauważyć w niektórych miejscach osobiste przemyślenia i uwagi naszego bohatera. Raz kogoś obrazi, raz powie, że mu coś nie pasowało, a innym razem skomentuje, że żałuje niewykonania zadania. Mamy więc pierwszy argument za tym, że dziennik nie istnieje fizycznie. Kolejnym argumentem za takim stanem rzeczy jest brak takiego przedmiotu w ekwipunku bezimiennego. Czy kiedykolwiek zauważyliście, by nasz bohater miał w swoim ekwipunku jakiś dziennik zadań? Ano nie ma. Almanach opętanych, Arkanum Golum, świerszczyki Babo czy też gra sama, akt własności górskiej fortecy i masa innych przedmiotów. Wszystko tam znajdziecie. Tego, czego tam nie ma, to dziennik zadań. Nie znajdziecie też żadnego pulpitu w grze, który mógłby pełnić taką funkcję. Zatem jasne jest jedno, dziennik zadań w formie fizycznej nie istnieje. I nie mówcie, że bezimienny trzyma go w dupie, gadałem z wrzodem, tam tego nie ma. Zatem jakim cudem my widzimy konkretne wpisy w dzienniku, osobiste komentarze naszego bohatera i możemy z niego korzystać? Jest pewne wyjaśnienie. Dziennik zadań jest po prostu mechaniką dostępną w grze pojawiającą się w każdej części serii Gothic. Jest taką samą mechaniką jak na przykład kradzież kieszonkowa. Nie widzimy jej fizycznego działania, ale jednak jest, funkcjonuje w grze, zatem świat, w którym żyje, jest ułudą, nic nie jest prawdziwe. Wszystko jest dozwolone. Nietzsche miał rację. Moment, na Beliara kim jest Nietzsche? Toś to credo asasynów i słynny kodeks Altaira. Ale czy jednak jest coś więcej, czy istnieje może jeszcze jedno, ostatnie i prawdziwe wyjaśnienie tej zagadki? Czym zatem jest dziennik bezimiennego? Dwa słowa. Pałac pamięci. Jest to rozbudowana mnemotechnika, która korzysta z możliwości naszej pamięci przestrzennej. Oznacza to, że kluczowa dla tej metody jest wizualizacja konkretnej przestrzeni z jak największą liczbą szczegółów i mniejszych lokalizacji. Może to być na przykład biblioteka czy zamek. Po wyobrażeniu sobie danej przestrzeni możemy podzielić informacje z jakiegoś większego tematu na mniejsze części.
Później należy przypisać je w naszej pamięci do konkretnego miejsca, pulpitu w bibliotece. Następnie w momencie, gdy będziemy musieli sobie przypomnieć konkretną informację, wyobrazimy sobie nasz pałac pamięci i odszukamy miejsce, w którym ją zapisaliśmy. Możemy nawet wyobrazić sobie dokładną ścieżkę, którą trzeba odbyć, by dotrzeć do wybranego przez nas punktu z umieszczoną tam informacją. Właśnie w ten sposób nasz bezimienny może prowadzić swój dziennik. I to jest sekret pamięć, rewelacyjna pamięć naszego bohatera. Nie potrzebuje on tradycyjnego dziennika, choć teraz część z was puka się w głowę i myśli: papo, co ty za bzdury pleciesz? Gadasz nam o jakimś pałacu, a my widzimy po prostu dziennik w 2D. Tam się nawet strony nie przewracają, po prostu jest jakaś nazwa zadania i można zobaczyć jego szczegóły. To prawda, zgadzam się z tą opinią. Wizualnie niewiele ma to wspólnego z pałacem, ale chyba macie za duże oczekiwania względem wyobraźni bezimiennego. To i tak dobrze, że faktycznie on coś sobie potrafi wyobrazić po tym, jak oberwał po łbie i prawie się utopił, spadając do sadzawki na początku swojego pobytu w kolonii. A przed opuszczeniem kolonii został przygnieciony przez tony skał. Dobrze, że chłop jeszcze jest w stanie gadać, a to, że ma wyobraźnię, to prawdziwy cud. Zatem musicie zrozumieć pewne ograniczenia naszego bohatera i tego, jak wygląda jego pałac pamięci. Zawsze gdy kończę swoją teorię, zachęcam was do pisania komentarzy z kolejnymi pomysłami na zagadkę, jaką mam dla was rozwiązać. Tym razem też o to was proszę. Piszcie, ale dajcie też znać, jak wy widzicie dziennik bezimiennego. Czym on według was jest i gdzie bezimienny go trzyma. Pamiętajcie, że macie wpływ na motyw kolejnego filmu, dlatego jeśli zobaczycie interesujący was temat w komentarzu, polubcie go, bo tylko te najpopularniejsze biorą udział w ankiecie. I pamiętajcie na koniec najważniejsze prawo ulicy w Simie brzmi, aby nie chorować, swe ciało trzeba dobrze zakonserwować. Ja tymczasem biegnę do tej Sagitty, bo podobno oprócz ziółek leczniczych ma jeszcze gdzieś dobrze schowane ziółka na płonące konary, a przeglądając ostatnio filmy Samuraja trafiłem też na teledysk Welai. Kto wie, walentynki niedługo. To może i staremu magowi coś skapnie.